W Szkole Muzycznej w Kozienicach zorganizowano drugi festiwal akordeonowy dla uczniów szkół muzycznych pierwszego stopnia. Młodych i zdolnych muzyków z całej Polski goszczono w placówce w sobotę 26 marca.
Druga edycja, ale pierwsza edycja na scenie, dlatego że poprzednia edycja w tamtym roku odbywała się w systemie online, a więc uczestnicy nagrywali swoje produkcje, a jury przesłuchiwało tutaj w szkole. W tym roku formuła się nieco zmieniła. Młodzi wykonawcy, młodzi akordeoniści przyjeżdżają do nas i prezentują swoje umiejętności na scenie w sali kameralnej Szkoły Muzycznej.
Festiwal odbywał się pod nazwą Dzień Akordeonowicza.
Dlaczego Dzień Akordeonowicza? W cudzysłowie wracamy do Dnia Wagarowicza, czyli pierwszego dnia wiosny, kiedy uczniowie mieli trochę luzu i poza szkołą mieli inne zajęcia. Więc my wtedy zapraszamy nie do szkoły, tylko do szkoły muzycznej i robimy wtedy festiwal. A więc gramy, bawimy się z akordeonem.
Przedsięwzięcie to cieszyło się dużym zainteresowaniem młodych muzyków z całej Polski.
W tym roku przyjechało do nas 41 solistów z różnych miejsc Polski. Wymienię Bielsko-Biała, Rzeszów, Warszawa, no oczywiście nasz region, więc Radom, Pionki. No 41 solistów i dwa zespoły. Dwa zespoły akurat tu nasze, więc jeden z Kozienic, a jeden projektowy Orkiestra Radom Kozienice.
Poczynaniom wszystkich uczestników festiwalu przyglądali się jurorzy Rafał Grząka z Uniwersytetu Muzycznego w Warszawie, Waldemar Ziemnicki ze Szkoły Muzycznej w Puławach oraz przewodniczący komisji konkursowej Daniel Baranowski ze Szkoły Muzycznej w Piotrkowie Trybunalskim.
Wreszcie na żywo, ku mojemu zaskoczeniu, bardzo dużo zgłoszeń, ponad 40 podmiotów wykonawczych, solistów i zespołów w 7 kategoriach. Poziom zupełnie wysoki, można powiedzieć, albo bardzo wysoki nawet.
Po wysłuchaniu wszystkich uczestników festiwalu jury udało się na obrady. Te, jak przyznał Daniel Baranowski, przebiegły zgodnie i sprawnie.
Jest to pewne subiektywne odczucie, ocenianie produkcji artystycznych, ale dość zgodni byliśmy w tym roku.
Zanim jednak ogłoszono wyniki konkursu, przed zgromadzoną w sali kameralnej publicznością wystąpił akordeonista Krzysztof Paduch.
Jest to, mogę śmiało powiedzieć, obecnie najlepszy akordeonista w swojej kategorii wiekowej w Polsce, a jeden z najlepszych obecnie na świecie. Uczy się w Zespole Szkół Muzycznych imienia Oskara Kolberga w Radomiu i zagra dla nas krótki recital.
Po mini recitalu Krzysztofa Paducha przyszedł czas na ogłoszenie wyników i wręczenie nagród laureatom drugiego festiwalu akordeonowego. Jury w poszczególnych kategoriach z udziałem solistów pierwszym miejscem uhonorowało Mateusza Stańdo i Szymona Pawlikowskiego z Tomaszowa Mazowieckiego oraz Wiktora Albiniaka z Radomia. W kategorii zespoły kameralne duety pierwsze miejsce przyznano orkiestrze akordeonowej Arturo i Smyki z Kozienic. Oni też zdobyli Grand Prix festiwalu. Ponadto wśród uczestników reprezentujących Kozienice w poszczególnych kategoriach trzecim miejscem uhonorowano Lenę Wziątek, drugim miejscem trio akordeonowe w składzie Piotr Wołos, Paweł Ptaszek i Adam Jaroszek oraz wyróżniono Olgę Nowakowską i ponownie Piotra Wołosa. Po wręczeniu nagród, dyplomów i wyróżnień na scenie jeszcze raz zaprezentowali się laureaci.
To jest okazja do koncertowania, okazja też do rywalizacji. Dzieci i młodzież lubią rywalizować między sobą i to w taki sympatyczny sposób, kiedy nie muszą przeciwko sobie występować, tylko występować na scenie i powierzyć ocenianie swojego poziomu profesjonalistom.
Organizatorami festiwalu byli Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia w Kozienicach, Stowarzyszenie Przyjaciół Szkoły Kanon oraz Rada Rodziców.